Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę, jak zarobiłem 4-0, bo na averhubie. No i no. Zrobię na dobra, tutaj jeszcze o, na strefę bezelek. No i możemy już polecić się na strefę bezelek. Tutaj lecimy. Mamy koksika, tu są totemy, to sobie podniesiemy, będziemy najgorzej wyrabiać. Lecimy. I obsa też możecie kopać. Lecimy. Ruszać. No dobra, ale nie, no to tutaj na bezele lecimy. Jak nikogo nie ma, a jednak ktoś jest, to tam też ktoś jest, bo widziałem wykopany blok. Po prostu oracie. Tak jak ja teraz. I co, będziecie musieli tak latać, jak będziecie mieli już te 3 siódemki, 40, to latajcie, bo to się opłaca moim zdaniem. Już na dziewiątkach możecie tam sobie ustawić na koksika przekopać. Nie. No i no, to jest jedno na strefie bezpiecznej. Zrobiłem to siano całe. Jestem szóstą topką, nie żebym się chwalił, ale no, wczoraj byłem drugą. No. No. I co? No i tak można zarobić, jak będzie jakiś event Dnia Dziecka, pewnie na piątek będzie. To tam też pewnie będzie się dało jakoś zarobić, to wam pokażę. Czekajcie, sprawdzam. Tak, piątek będzie. Więc no, i tak można zarobić. No i dziękuję widzowie, pa!